Żniwa, żniwa i jeszcze raz żniwa. Siemaneczko, w nowym odcinku u mnie na kanale. Jest to odcinek sto pięćdziesiąty po raz drugi, czyli odcinek bonusowy, bo dzisiaj spróbujemy wyjść tam. No tak, w dzisiejszym odcinku seria się kończy. Napiszcie hashtag koniec, a wam przypnę serduszko tego komentarza. sto pięćdziesiąt odcinków, naprawdę długo ta seria trwała. Nie wiem, w jakim okresie te sto pięćdziesiąt odcinków było rozciągniętych, bo były okresy, że i te odcinki były tak naprawdę prawie codziennie. Teraz na przykład są raz w tygodniu, były przerwy w tych odcinkach i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli wszystko się uda i się mam nadzieję, że uda, to od przyszłego tygodnia ruszy ta seria Farmingu dwadzieścia pięć. Także trzymajcie kciuki. I mam nadzieję, że to wyjdzie, moi drodzy, bo mam nadzieję, że to się uda. Mam nadzieję, podkreślam, mam nadzieję, bo jeżeli się nie uda, to po prostu ruszy to za dwa tygodnie, to będzie delikatna przerwa. E, potrzebujemy trzech milionów, żeby się stąd wydostać, tylko że jest mały problem, mamy siedem milionów długu, bo ja kupiłem sobie do odwozu jeszcze coś takiego. Mamy sto czterdzieści dziewięć tysięcy. Zakupiłem coś w tym stylu, żeby robić po prostu tutaj odwóz taki naprawdę na dosyć bardzo, ale to bardzo dużą skalę. Mamy tutaj sto tysięcy prawie ładunku. Jest to dziewięć procent, tak dokładnie dziewięćdziesiąt dwa koła, czyli no na proste rozumienie zmieścimy tutaj, e, no milion po prostu. Trochę, trochę tego jednak się zmieści, trochę jednak tego towaru się zmieści. Kombajny cały czas tutaj sobie pracują. Ja nie wiem, czy jest sens w ogóle to kosić, nie wiem, czy jest sens te belki sprzedawać, nie wiem w ogóle, co tu ma teraz sens, bo tak naprawdę większość rzeczy ja chcę tutaj dzisiaj powywalać, posprzedawać. Musimy spłacić kredyt, potrzebujemy tak szczerze mówiąc dziesięciu milionów. Czy jest to osiągalne? Patrząc na to, jakie maszyny tutaj aktualnie posiadamy, być może e, tak. Tylko teraz tak, jeżeli on tutaj będzie kosił, to on tutaj mordy nie może na razie kosić. Możemy sobie go zwolnić. Możemy go też wyłączyć, niech on sobie tutaj stoi. To niech się wysypuje. Inni pracownicy, ja obstawiam, że też za bardzo nic tam nie robią. Dobra, czyli jego możemy od razu zwolnić. Wiesz, on nawet jeżeli stoi w miejscu, dany pracownik, to on i tak pobiera pieniądze, dlatego ja chcę to wszystko ogarnąć, żeby tutaj żadnych strat nie było, bo widzę, że przed zaczęciem odcinka miałem około stu pięćdziesięciu, a mam już sto czterdzieści osiem. No to różnica jest dosyć, dosyć mocna. E, czekajcie, tak, tak, tak. Kombajny na razie niech tu stoją, powiem wam. I tak muszę sobie coś powysypywać, ale no trzeba się jakoś do tego wszystkiego dobrać. Pojedziemy jeszcze, wysypiemy od tego jednego. Zobaczymy, ile mamy w silosach i zaczniemy coś delikatnie sprzedawać. Kombajny niech zostaną, bo one jeszcze tego zboża e, mogą nam trochę namucić, ale to jak sobie zapiszemy coś, żeby spłacić tak mniej więcej chociaż do pięciu milionów kredytu, czy dwie bańki ja szybko jestem w stanie zarobić, sprzedając maszyny. Myślę, że jestem, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo szczerze nie wiem. Ja już się nie mogę tak naprawdę doczekać. Tutaj to już to granie było ciężkie samemu, naprawdę ciężkie było samemu granie. E, dlatego ja już mordy nie mogę się doczekać po prostu wyspy w odświeżeniu farmingu dwudziestej piątej. Mapę mam już przygotowaną, tylko i wyłącznie kwestia nauczenia się robienia pól. E, także ta seria no nie będzie jakaś mega trudna do przygotowania, ale najpierw szykuję serię do Wiktorii na kanał, e, bo jeszcze w tą niedzielę mamy nadzieję, że ruszy nowa seria u Wiki na kanale. Mam nadzieję, że tutaj ruszy nowa seria z dwudziestki piątki na tym kanale, oczywiście Wyspa w przyszłym tygodniu.
No i moi drodzy, na głównym kanale planuję za dwa tygodnie też nową serię z dwudziestki piątki, także tych nowych serii w październiku troszeczkę dla Was ruszy, bo aż trzy nowe serie i ja jestem mega z tego powodu zadowolony. Dobra, pierwsza rzecz, jaką możemy posprzedawać, to tak naprawdę e, są chyba te tunele. My za wszystko dawaliśmy dosyć dużo, jak ja dychę za jeden tunel będę sobie liczył, e, no to będzie zajebiście. Tylko teraz tak, ile ja tych pieniędzy mogę sobie doliczyć, bo ja mam aktualnie sto czterdzieści osiem tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt dwa i tu jest tak: dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści tysięcy. Dobra, plus sto trzydzieści tysięcy, plus sto trzydzieści tysięcy, plus sto trzydzieści tysięcy, plus sto trzydzieści tysięcy. Za wszystkie sprzedane, tak w skrócie mówiąc, tunele. No ja to wszystko mogę sobie sprzedawać w ten sposób. Tam widziałem, że jeszcze trochę mm, mi się czegoś narespiło. To zaraz też sobie to posprzedaję, bo mamy trochę sałaty, pozbieramy, poogarniamy. Kurde, no dychę za to, powiem wam, że co niektóre chyba maksymalnie kosztowały pięćdziesiąt tysięcy. To teoretycznie... Kurde, wiecie co? A może byśmy to jeszcze raz to po te sto trzydzieści pododawali? No bo jednak patrząc na pięćdziesiąt, to chociaż dajmy... Nie wiem, jaką równowagę zrobić. Teoretycznie za połowę powinno być dwadzieścia pięć tysięcy, tylko pamiętacie, pierwszy kosztował pięć tysięcy, drugi dziesięć tysięcy, potem piętnaście, potem dwadzieścia. Większość, jakbym sprzedał za dwadzieścia pięć tysięcy wszystkie, to raczej to by była kwota nieuczciwa moim zdaniem, bo niby połowa, tak jak na tej serii było, niby spoko, niby fajnie, ale z drugiej strony myślę, że takie uczciwe to będzie dwadzieścia tysięcy, a nie dziesięć tysięcy. Dobra, to dodamy sobie po prostu jeszcze cztery razy sto trzydzieści, czyli wtedy wyjdzie, że każdy tunel był sprzedawany za dwadzieścia tysięcy. Będzie to mniej dla mnie, ale przynajmniej będzie to takie bardziej, powiem wam, że uczciwe. Plus jeszcze tu woda była, a było tej wody po dwa tysiące, no to takie, no dobra, trudno, już ta woda przepadnie po prostu, nie będziemy jakoś za bardzo za tym płakać, czyli tak naprawdę jabłonki jak tak samo kosztowały pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia i do pięćdziesięciu tysięcy, to za dwadzieścia tysięcy każdą jabłonkę jak sprzedam, też będzie ok. Dobra, dodajemy sto trzydzieści tysięcy znowu, plus sto trzydzieści tysięcy, oj, plus sto trzydzieści tysięcy, plus sto trzydzieści tysięcy i mamy już kwotę, która nas, no jako tako e, zadowala, dziewięćset siedemdziesiąt dwa. Dobra, z tego ja od razu odejmuję sobie, widzowie, milion, żeby spłacić po prostu kredyt i zostajemy no prawie z tym, co byliśmy, sto osiemdziesiąt osiem dziewięćset siedemdziesiąt dwa, ale mamy już sześć milionów kredytu, a nie po prostu tego kredytu. Oj, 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 coś tutaj nam zalagowało delikatnie, a nie mamy tego kredytu, tak jak gadaliśmy wcześniej, siedem milionów, tylko mamy sześć. No mega zajebiście, dalej jesteśmy mega do tyłu, ale jednak już jesteśmy na lepszej pozycji niż byliśmy przed chwilą. Dobra, ciach.
Dobra. Tutaj w sumie nam by sprzedało po cenie farmingowej, jakbyśmy te stogi e, posprzedawali. To można by było to zrobić, to ja bym sobie od razu doliczył też i pieniądze e, za te bele. E, czy nam to policzy, bo to jest milion pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy aż tego. Aż widzowie e, siana. No doliczyło nam e, dosyć sporo, bo jest czterysta pięćdziesiąt dziewięć, czyli jakieś trzysta tysięcy zarobiliśmy za to. No może i realistycznie. Dobra, kolejny stuk sprzedajemy i mamy sześćset sześćdziesiąt pięć tysięcy. Myślę, że jak ja tego trochę posprzedaję, to trochę będę tutaj kasy miał. E, dobra, na razie ja jeszcze sobie tą sałatę posprzedaję, bo jej i tak już nie będziemy używać. I zaraz sobie posprzedajemy jeszcze mm, no, te wszystkie drzewa, które tutaj mamy, to też trochę pieniędzy powinno nam dołączyć. Po dwadzieścia tysięcy za jedno, no to trochę tej kasy będzie. Ja muszę, ja dzisiaj mam zaplanowane wyjście z tej wyspy. Jeżeli plan się nie powiedzie, to będzie naprawdę lipa. <laughs> No będzie naprawdę lipa, no ale mam nadzieję, że to się po prostu gdzieś tam uda. Z sałaty też nie ma co liczyć, że będzie jakoś dużo pieniędzy, bo sami widzicie, że tej sałaty jakoś bardzo dużo tutaj też i nie było. Można by było poprzewijać czas, można by było, ale my też nie mamy drzew zasadzonych, także też z tego to raczej byśmy jakiegoś tam dużego kapitału nie zarobili. Dobra, ile jest? No dziesięć koła. Mało, mało, ale wjedziemy, sprzedamy i będziemy mieli z tym spokój. To do palet jeszcze na pewno nam się przyda. Cysternę od razu możemy sprzedać, bo jej na pewno używać nie będziemy. Ładowarki teleskopowej też używać na pewno nie będziemy. Też nie jest najwyższa cena za to, no ale no to trudno. Po prostu dzisiaj już ma nastąpić wyprowadzka, także działamy. No coś tam kaski dojdzie, siedemset koła już będzie. Chciałbym kolejny kredyt odjąć, żeby pięć milionów kredytu mieć i wtedy można się by było e, zająć pracownikami, jeszcze dokosić trochę tego zboża, to by dobrze to e, nam zrobiło, bo im więcej tego sprzedamy, tym lepiej. siedemset dwanaście, yy, siedemset szesnaście, czemu ta jedna się nie sprzedała? Dobra, mamy siedemset szesnaście tysięcy. Tego na razie sobie zostawię. Przyczepa do bel być może się przyda. E, dobra, ciężarówka, no za to wszystko to możemy na spokojnie sobie pół bańki e, liczyć, także czekajcie. E, <laughs> siedemset szesnaście, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć plus pięćset tysięcy za e, sprzedaną ciężarówkę. Dobra, i ona też jest pełna wody, ale ja już na to nie będę zwracać uwagi, po prostu to e, sprzedaję. Dalej, ładowarka teleskopowa, dwieście pięćdziesiąt tysięcy chyba dawaliśmy, to takie sto dwadzieścia pięć tysięcy widzowie, ja mam, ale tu osprzęt, no to sto pięćdziesiąt tysięcy, nie no, no w sumie nie będę chodził za tym osprzętem, już nie będę doliczał, już nie będziemy się tak aż rozdrabniać. sto dwadzieścia pięć tysięcy doliczone i odejmujemy znowu sobie e, kaskę, czyli zostanie nam e, trzysta czterdzieści jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i mamy aktualnie pięć milionów kredytu. Dalej to jest dosyć dużo, mm, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, ale co ja mogę tu jeszcze zrobić? No, zwierzęta to raczej nam za bardzo nie będą potrzebne. Mm.
O jakie belki ja mogę stąd brać, jak tu nic nie ma takiego? O co tu biega? Dobra, ile ja za was zarobię? trzydzieści trzy tysiące. Minus trzy tysiące jakaś prowizja, nie będę sobie jakiejś prowizji doliczał. trzydzieści trzy tysiące sprzedaj, one są dosyć dorosłe. dwadzieścia jeden czterysta pięćdziesiąt plus dwadzieścia jeden czterysta pięćdziesiąt. Yy, czekajcie, czekajcie, trzeba tutaj teraz to ogarnąć tak, żeby to było dobrze, czyli pięćdziesiąt aż. Znaczy, te są dużo tańsze, jedenaście tysięcy dziewięćset plus jedenaście tysięcy dziewięćset czterdzieści plus jedna została za trzysta czterdzieści. Dobra, czyli owce sprzedane. Yy, plus trzysta czterdzieści to mamy czterysta osiem tysięcy. Dobra, zajmijmy się od razu yy, też i zresztą paszowóz też tam nie będzie potrzebny za te ulepszenia i za to wszystko, bo on jest dosyć mocno ulepszony. Na pewno sto tysięcy mogę sobie za paszowóz doliczyć, bo było to mocno po prostu ulepszane i mocno pieniądze były w to pchane. Dobra, okno zarządzania e, zwierzętami. A co to jest w ogóle jakiś ten? Czy ja mam przechowywanie? Jak ja tu nie mam żadnych tych silosów ani nic. Okno zarządzania zwierzętami. Dobra, sprzedajemy wszystko co jest. siedemdziesiąt cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć plus siedemdziesiąt cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć. Dobra, do tego wszystkiego dodajemy. Yy, ile jest tych? Ile jest cielaków? Cielaków będziemy mieli siedemnaście. sześć, osiem, dwa, osiem. sześć, osiem, dwa, osiem. To sobie też doliczamy. Dobra, tych będzie siedem tylko. Tak, siedem tylko niestety. tysiąc czterysta czternaście plus tysiąc czterysta czternaście. Do tego jakieś byki tutaj jest, no to jeden, dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa. dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa. Plus do tego te krowy, no to sto sześćdziesiąt cztery tysiące, ładnie, ładnie. Plus sto sześćdziesiąt cztery tysiące. Plus do tego mamy jeszcze sto sześć sześćset, jest spoko. sto sześć sześćset, dobra. Plus mamy jeszcze dwadzieścia pięć krów takich za dziewięćdziesiąt siedem pięćset. dziewięćdziesiąt siedem pięćset, no i mamy dziewięćset sześćdziesiąt jeden tysięcy, zaraz zejdziemy, można powiedzieć, z kolejnego kredytu. Kury, no to naprawdę to jest y, tragedia, jeżeli chodzi o to. No bo tutaj ja raczej pieniędzy też nie liczę, że po-, pozarabiam jakoś dużo, to, to może na koniec sobie po prostu e, gdzieś tam zostawimy. E, dobra, silosy, które gdzieś tam były, to można za jakieś sto tysięcy oba sprzedać na spokojnie. O i tak ja zwierząt już nie będę miał, to nie będę musiał tego gdzieś tam ogarniać. Dodajemy sobie sto tysięcy do tego wszystkiego. No i teraz odejmujemy sobie znowu i zostajemy z kredytem cztery miliony, ale będziemy mieli sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćset sześćdziesiąt osiem.
No. Powiem wam tak, trochę tego pospłacaliśmy, sześćdziesiąt jeden sześćset sześćdziesiąt osiem. Trochę tego pospłacaliśmy i dobrze, ale zaraz będziemy lecieć dalej z kolejnymi rzeczami. Tylko ja bym sobie troszeczkę jeszcze, czekajcie, jest kwota zapisana, jest, bo mógłbym już sprzedawać drzewa i dalej zarabiać pieniądze, ale ja bym chciał jeszcze przeprowadzić trochę na pewno te żniwa. Także pracownicy, niech oni lecą, ile mi zarobią z tego zboża, bo szkoda tego zboża gdzieś tam nie wykosić i zmarnować, to tyle przynajmniej jeszcze dojdzie mi kasy. A wiecie, milion pszenicy, no to zawsze już tego pieniądza będzie dosyć, no ale to zanim ja milion tutaj nakoszę, to ja nie wiem, ile ja bym musiał tutaj jeszcze na tej serii spędzić czasu, ale i tak silosy będę musiał opróżnić kompletnie wszystkie. No i robimy ostatni przejazd klasem. Zostało jeszcze pięć milionów tego kredytu, tak jak wcześniej to ogarnialiśmy, i będę go sprzedawał za tak dokładnie pół miliona złotych. Chociaż nie wiem, czy nie lepiej wziąć, wiecie, bo niby ja wydałem milion na niego i tak dalej, ale wiecie co, on praktycznie nie był używany na tej serii. O, to są do niego pierwsze żniwa, to może siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, siedemset pięćdziesiąt tysięcy doliczymy e, za po prostu tego klasa, to mi się zdaje, że to będzie normalna bardziej oferta, no bo jednak te dwieście pięćdziesiąt tysięcy, powiedzmy, że odliczymy za to, że on był zużyty tam delikatnie, e, to i tak jest dużo, no ale dobra, niech będzie te, niech będzie taka kasa. Dobra, to jest, to jest. On niech się wysypie do końca i zaraz to będziemy mogli sobie posprzedawać. Czy ja jestem w stanie coś więcej zrobić, bo tam pracowników to ja już bym sobie też pozwalniał. Oni mają i tak pełne zbiorniki. Pomocnik któryś o coś został. Aha. Mhm, mhm, mhm. Dobra, dobra, czekaj, bo ten ma... Aha, ten to też nie ma w ogóle stu procent, dobra. Oj, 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 oj. No jakaj, ten i tak zahaczy o tego i tak będzie problem. Dobra, jego dajmy tu, yy, tego dajmy na razie, zwolnijmy. Ten niech sobie pojedzie, o ile on będzie miał ochotę tam dojechać. Z tych powysypujemy, ten pojedzie, pojedzie. Prosto, dobra, to niech on sobie jedzie, ale czekajcie, no i tak nie może jechać, bo ja i tak muszę e, zapisywać sobie e, gdzieś tam kwoty do tego wszystkiego. Także będzie to problematyczne, jeżeli ja już bym e, gdzieś tam sobie poleciał. Ten dalej jeszcze sypie. No w tych klasach to jest problem z tym wysypowaniem, bo naprawdę to dosyć długo e, trwa. Dobra, sześćdziesiąt jeden tysięcy sto czterdzieści plus ja od razu dopiszę sobie, widzowie, półtorej miliona, ze względu na to, że ja sprzedaję tego klasa. Dobra, i od razu lecę sobie w tamto miejsce i będę wysypywał z tamtego drugiego klasa i też go sprzedam. John Deere ile mi nakoszą, tyle nakoszą, mimo że za nie też e, oba, no bo to były takie same kwoty, za John Deere też półtora miliona ja sobie po prostu e, doliczę, to już byśmy mieli bardzo mało tego kredytu, jakby to się e, gdzieś tam wszystko udało. Nie jest to do transportu jakiś mistrz, no ale jednak pojemnościowo, jak ma pojemność milion, to jest naprawdę coś pięknego, tylko tyle, że jedzie tylko czterdzieści na godzinę.
Na ciągnik z prasą jakbym od razu opchnął. No i tak muszę zboże wysypać, tak muszę podjechać zboże wysypać, bo będę stratny na zbożu. A tutaj nawet osiemnaście tysięcy tego zboża, no to już trochę pieniędzy będzie. A nie wiem, jakie kwoty można było sobie podliczać. Te belki też można by było posprzedawać, no ale widzieliście, jakie to były pieniądze w okresie takim, jak jest lipiec za belki. No całkowicie śmieszne, także tego doliczać na pewno nie będziemy. Dobra, lecę to wysypywać, bo to ja widzę, że tydzień będę tam jechał. dwieście dwadzieścia jest w jednym e, rzędzie tysięcy, e, także ja już sobie też to od razu mm, doliczam, czyli dwieście dwadzieścia tysięcy plus, no trzeba to wszystko, widzowie, po prostu e, posprzedawać. To i tak w sumie przepadnie, to bez sensu, no ale żebym się później nie pogubił gdzieś tam w obliczeniach, e, to wolę mieć to wszystko e, sprzedane i mieć z tym e, spokój. Dobra, a tu ile tego jest, bo tu będzie dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto razy cztery, to tutaj będzie czterysta tysięcy równe za to wszystko. No i pięknie się to wszystko. Na razie to zaczyna coraz lepiej, powiem wam, że e, wyglądać. Dobra, ciach. Kurde, muszę tak jakoś chodzić, żeby było dobrze, tak? O Boże, co to ja kliknąłem? Okej. Dobra, to się później resztę jeszcze posprzedaje, bo nie ma czasu za bardzo na to. Big Boot, możemy go sprzedać za milion na spokojnie, bo ani to nie działa, ani to do transportu, ani do niczego. <laughs> Tak w skrócie mówiąc, to raczej to był jeden z gorszych zakupów na tej serii, jakie ja kiedykolwiek miałem i dokonałem. Czyli tak, te kwoty mam już pozapisywane, Claas już był odliczony od tego całego przedsięwzięcia. To Claasa na razie też możemy się pozbyć. Ja sobie będę wysypywał to wszystko też i od John Deere'a. Ja bym pojechał od razu, czekajcie, od tego drugiego też bym wysypał, to bym to zboże sprzedał, zobaczymy, ile jesteśmy w stanie za to zarobić. Już mam trzy miliony ponad, to jest ładnie. Dobra, prasa, widzowie, pięćset tysięcy plus ciągnik siedemset pięćdziesiąt tysięcy, czyli ile to wyjdzie? Nie wiem, ale zaraz zobaczymy. Plus siedemset pięćdziesiąt tysięcy plus pięćset tysięcy za prasę, bo ona też dosyć droga była. cztery, cztery, trzy, jeden. Jest ok, bo teraz jeżeli ja sobie zrobię taki myk cztery, trzy, jeden, sto czterdzieści, to już nie musimy w pamięci tego wszystkiego odejmować, tylko wystarczy, że ja sobie zrobię taki myk, że tutaj mam milion kredytu i ja sobie zacznę już realistycznie ten kredyt spłacać, tak jak można w farmingu. No tam wiecie, jak dobieraliśmy te kredyty, to za bardzo nie można było iść w nie wiadomo jak duże liczby, no bo jednak farming jakieś tam miało ograniczenia, czyli... Dobra, pięćset siedemdziesiąt tysięcy zostało nam jeszcze kredytu do spłacenia. Milion sto czterdzieści tysięcy. W sumie to ja bym mógł, e, <laughs> wiecie co ja wysypię z tego kombajnu, o tego, jeszcze drugiego, a ten kombajn za siedemset pięćdziesiąt tysięcy sprzedaję.
Dobra, sprzedane za siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Ja sobie dodam od razu tą kwotę do tego wszystkiego i mamy siedemset pięćdziesiąt jeden sto czterdzieści. Czy my teraz jesteśmy w stanie spłacić kredyt? Raczej na pewno tak. Da się szybko jakoś to klikać, czy się nie da? Takim ekspresowym naprawdę tempem. Kurde, aż palec boli. Dobra, spłacony kredyt i zostało nam sto osiemdziesiąt jeden tysięcy, sto osiemdziesiąt jeden tysięcy, sto czterdzieści. No potrzebujemy jeszcze trochę kasy. Powiem wam, że już mało potrzebujemy. Dobra, to już się chyba nie mam co pchać w te żniwa, z tego co widzę. Yy, bo ja i tak z tego ani pieniędzy dobrych nie mam, ani nic. Po prostu sprzedamy kolejny kombajn. Tylko znowu wysypiemy sobie najpierw zboże. Okej. I co możemy jeszcze tutaj posprzedawać? Na pewno winogron. Tak jak dawaliśmy sobie dwa razy cenę za ten winogron, tylko że on jest prawie dojrzały, to można było znowu nawet i sprzedać za taką samą cenę, jakbyśmy mieli. Zobaczmy, wiecie co? Najprościej będzie to wszystko ogarnąć na tej zasadzie, że wrzucimy produkcja, sady. Weźmiemy sobie winogron i zobaczymy, ile pieniędzy nas by to kosztowało i damy dwa razy tyle, tak jak dawaliśmy za, wi- za winogron, bo on jest... No tylko, że on nie jest gotowy do zbioru mimo wszystko. Dobra, to damy po prostu jeden raz tyle, bo żeby było realnie. Czyli ile? osiemdziesiąt dziewięć sto czterdzieści pięć plus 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 osiemdziesiąt dziewięć sto czterdzieści pięć to jest za raz, dwa, trzy, cztery, za pięć rzędów, yy, czyli mhm. pięć, a ile ich jeszcze jest? Jeszcze parę ich jest, dobra. Plus osiemdziesiąt dziewięć sto czterdzieści pięć, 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 plus osiemdziesiąt dziewięć sto czterdzieści pięć. pięć jeszcze będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, czyli my jakby nie patrzeć, posprzedawaliśmy nawet i winogron, posprzedawaliśmy wszystko i zaraz zobaczymy, widzowie, ile my mamy w ogóle tego całego budżetu. Ja sobie tak pojeżdżę po prostu myszką, żeby było wiadomo, że to już jest gdzieś tam sprzedane i z tego już korzystać nie możemy. Kurde, ale jest tego malowania, ruszania. Powiem wam, że i tak to jest szybciej, jakbyśmy normalnie mieli to usuwać, to to by chyba jakaś tragedia była. Tam jeszcze te drzewa pozostawały co niektóre, co też trzeba będzie pousuwać, czekać, żeby to było wiadomo. No to w sumie to ja i tak będę pamiętał, że ja do końca to posprzedawałem, no bo innej opcji za bardzo nie mam. Ja i tak tego nie pozbieram, to i wszystko to, co było zaznaczone, widzicie, ani nawiezienia nie ma, ani nic tutaj nie ma już teraz. Niszczymy cały, cały winogron. Dużo jest tego winogronu, żeby to nie przedłużać. Dobra, mniejsza o to, po prostu jego nie ma. Uznajmy, że jego nie ma, żeby było dobrze. Mamy milion siedemdziesiąt dwa tysiące. Dobra, siedemset pięćdziesiąt tysięcy doliczamy sobie za sprzedany od razu kombajn. Czyli plus siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Milion osiemset dwadzieścia dwa. No i my na spokojnie możemy sobie jechać, już to posprzedawać, tylko czy ja tamtędy będzie szybciej, czy tamtędy. Nie wiem, może niby, niby w stronę gospodarstwa powinno być szybciej, ale dobra, pojedziemy sobie na razie o tako. Ja już wiem, że na spokojnie jestem w stanie dzisiaj <laughs> w tym odcinku po prostu zakończyć tą serię, bo jak kupimy, oby to za trzy miliony ulepszenie wystarczyło. Bo to powiem wam, że będą jaja niemiłosierne, jeżeli my kupimy ulepszenie o tutaj i to jedno ulepszenie nie wystarczy. To będzie dopiero dosyć duży problem. Zaraz to ogarniemy. Czekajcie, tutaj też jest jakiś nowy nabytek, ale tam ile jeszcze jest maszyn na gospodarstwie, żeby to posprzedawać, żeby na spokojnie sobie zarobić, ale silosy bym sobie w ogóle opróżnił. Ty, czajcie, mi się coś zbagowało tutaj, ja na przykład nie mogę z silosu skorzystać ani nic. O, teraz jest dopiero jak pszenica. A tak to chyba nie będę... A, bo to jest wysypowanie, a nie ładowanie, super. Widzicie? Cały czas mam jakby jakiś stóg, który tutaj jest, ale on nie jest kompletnie widoczny. Rozpocznij wyładunek, przechowywanie. No tak jakby tu był cały czas jakiś stóg. No po prostu coś, coś poprzez sprzedaż tamtych stogów yy, po prostu zepsuliśmy, wiecie. jeden, osiem, dwa, dwa, pięćset dziewięćdziesiąt. I chyba najlepszą metodą będzie sprzedanie tych silosów po prostu razem i to po prostu się powinno e, sprzedać, ta kasa powinna zostać doliczona. Ile pieniędzy z tego będzie? No, pieniądze to lecą jak głupie aktualnie. E, silosy. W silosach mam od groma tego wszystkiego. Sprzedaję. Ja pierdzielę, dobra, ładne kwoty, ładne kwoty, ponad trzy miliony, możemy teoretycznie uciekać. Tu jeszcze zostało sporo rzeczy do sprzedania, jakbyście chcieli zobaczyć. Naprawdę jest tego bardzo, ale to bardzo dużo. No nas te maszyny kompletnie nie interesują, my je po prostu tutaj zostawiamy. I liczymy na farta, że wystarczy. Dobra, czyli teraz tak, zostaje nam teoretycznie sto dwanaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt dziewięć. Zaraz sprawdzimy. Jeden kwadrat za trzy miliony. Dajmy sobie ten kwadrat, ale ja już widzę, że to na sto procent wystarczy. Dobra, dajmy sobie mniej więcej obramówkę tego wszystkiego. Nawet bez obramówki wystarczy, że ja sobie zrobię coś takiego. L-ką sobie delikatnie zwiększymy siłę i pójdziemy o tako.
sto pięćdziesiąt odcinków nam to zajęło. Czy można było inwestować tylko i wyłącznie w teren, no ale jakbyśmy uprawiali wtedy te wielkie pola, ale sto pięćdziesiąt odcinków zajęło nam wyjście z tego. Oficjalny, można <laughs> powiedzieć, przeskok na kolejną stronę, czyli wyjście. Czyli wyjście gdzieś tutaj. Tam jakaś ulica, widzę, jest. No trochę na tej wyspie y, czasu, jakby nie patrzeć, y, spędziliśmy. Ja i tak z tego, co widzę, tam dalej pójść nie mogę. Nie wiem, ile ta seria trwała. Bardzo, ale to bardzo długo. sto pięćdziesiąt odcinków, Boże. I w końcu jesteśmy poza tymi terenami. Czekajcie na serię w dwudziestce piątce, bo najprawdopodobniej, a nawet na sto procent kontynuacja będzie, tylko wiecie, całkowicie zaczniemy sobie od podstaw, od znowu malutkiego kwadraciku. Mam nadzieję, że pola w dwudziestce piątce będzie się dało robić parę na jednym landzie, żeby to jakoś miało ręce i nogi, bo mapę mam przygotowaną, ale pytanie, czy te pola da się jakoś dobrze rysować. Jeżeli się będzie dało, będzie dobrze. Jeżeli będzie wywalało błędy, to mamy mały, delikatny problem, żeby taką serię zrealizować w kolejnym F S-ie. Ale to już pewnie zobaczycie w przyszłym tygodniu, albo w piątek, albo raczej w sobotę, albo w niedzielę. Nara.